Witam serdecznie, ja jestem Corentin. Ponad pół roku temu nagrałem odcinek, dlaczego Stefan GP nie weszło do Formuły 1. Dzisiejsza tematyka będzie bardzo podobna, bowiem poświęcona jest amerykańskiej ekipie USF1. Jeśli ten odcinek Wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę i nie przedłużając zapraszam do oglądania. 24 lutego 2009 roku w amerykańskiej telewizji kablowej Speed Channel pojawili się Ken Anderson oraz Peter Windsor. Anderson był inżynierem pracującym dla zespołów serii IndyCar, NASCAR i Formuły 1. Windsor z kolei był dziennikarzem i pracował w zespołach F1 jako specjalista do spraw marketingu. Ta dwójka ogłosiła, że mają zamiar zgłosić swój zespół do startów w Królowej Sportów Motorowych na rok 2010. Jeśli tak by się stało, to zespół o nazwie USF1 stałby się pierwszym od 1986 roku amerykańskim zespołem w Formule 1, kiedy to w latach 85-86 ścigał się zespół Haas Lola, który nie miał za dużo wspólnego z obecnym Haasem. 12 czerwca 2009 roku USF1 uzyskało zgodę na starty w roku 2010, przy czym dopiero pod koniec lipca zaczęli pracę nad autem, co spowodowało duże opóźnienia. Wynikało to z faktu, iż przez konflikt między FIA a FOTA zespół nie był w stanie podpisać porozumienia Concord Agreement, a dokładne regulacje techniczne na tamten moment nie były znane. Główna siedziba zespołu znajdowała się w amerykańskim Charlotte, zaś ich europejski wydział w hiszpańskim Alcaniz, niedaleko toru Aragon, na którym odbywają się wyścigi MotoGP. Szef Formuły 1 Bernie Ecclestone uważał, że ten projekt nie uda się. Anderson i Windsor zapewniali jednak, że na inaugurację sezonu w Bahrajnie będą gotowi w 100%. Kolejny problem pojawił się w kwestii zatrudnienia podstawowych kierowców. Początkowe założenie było takie, by ich zawodnikami zostali kierowcy z USA. Wśród kandydatów byli m.in. znani z IndyCar Conor Daly, Josef Newgarden oraz Graham Rahal, jeżdżący w NASCAR Kyle Busch, Scott Speed, który jeździł dla Toro Rosso oraz kobieta Danica Patrick, która stała na podium w Indy 500. Pod uwagę brano też kierowców spoza USA o grubych nazwiskach. Byli nimi mistrz świata F1 z roku 97 Kanadyjczyk Jacques Villeneuve oraz wielokrotny mistrz świata WRC Francuz Sébastien Loeb. Później Peter Windsor stwierdził, że na start potrzebują doświadczonych kierowców, którzy nie będą tak zwanymi paydriverami. Rozmowy z USF1 prowadzili m.in. byli kierowcy McLarena, Hiszpan Pedro de la Rosa i Austriak Alex Wurz. Pod koniec stycznia 2010 roku z ekipą USF1 umowę podpisał Argentyńczyk Jose Maria Lopez, który był zaprzeczeniem wszystkich założeń. Po pierwsze, nie pochodził z USA, lecz z Argentyny.
Po drugie, sponsor Lopeza zapłacił za jego starty prawie 8 milionów dolarów, co czyniło Argentyńczyka paydriverem. Po trzecie, Jose Maria Lopez nigdy nie brał udziału w wyścigu F1, a ostatni kontakt z bolidem zaliczył w roku 2006, będąc wówczas testerem Renault. Rzekomym kierowcą numer 2 miał zostać inny debiutant, były tester Hondy, Brytyjczyk James Rossiter. Rzekomym, bowiem ta informacja oficjalnie nigdy się nie potwierdziła. We wrześniu 2009 roku pojawiły się pierwsze zdjęcia bolidu US F1 na rok 2010. Auto zaprojektowane przez Kena Andersona miało oznaczenie Type 1. Chociaż ich auto, podobnie jak bolidy Virgin, Lotus, HRT i Williams, miało być napędzane silnikami Coswortha, to miał nie być kopią konkurencji, lecz innowacyjnym dziełem, który będzie miał własną skrzynię biegów zrobioną przez firmę EMCO Gears. Zespół pozyskał wielu sponsorów, zaś głównym inwestorem zespołu został współwłaściciel YouTube'a Chad Hurley. Dodatkowo FIA zgodziła się, by pierwsze testy bolidu odbyły się nie w Europie, lecz w USA na znanym z IndyCar torze Barber Motorsport Park. Zapowiadało się naprawdę bardzo ciekawie. Niestety, w połowie lutego 2010 roku pojawiły się informacje, że zespół ma kłopoty finansowe, przez które grozi im upadek, zaś Chad Hurley wycofał się z finansowania ekipy. Współwłaściciel YouTube'a jednak pozostał, gdyż chciał za wszelką cenę uratować zespół. 20 lutego Ken Anderson poprosił FIA, by mogli przystąpić do rywalizacji dopiero od piątej rundy sezonu w Hiszpanii pod Barceloną, gdyż zdawali sobie sprawę z tego, że nie wyrobią się na pierwsze 4 rundy. W tej sytuacji sponsorzy zaczęli się wycofywać, gdyż nie chcieli płacić kasy zespołowi, który nie może przejechać całego sezonu. Ponadto istniało ryzyko, że z zespołem pożegna się Jose Maria Lopez, który chciał pójść ze sponsorami do HRT. Dziennikarze Autosport postanowili zaczepić wysoko postawionego inżyniera USF1 w celu wyciągnięcia od niego informacji dotyczących sytuacji wewnątrz zespołu. Nie znamy jego personaliów, gdyż chciał on pozostać anonimowy. Inżynier zeznał, że w projekt zaangażowanych jest około 60 osób i nie mają pojęcia, kiedy otrzymają tygodniówkę oraz jaki będzie ich los. Anderson i Windsor zapewniali jednak, że kłopotów z pensjami nie będzie, gdyż mają finansowanie z góry na 3 lata. Była to bzdura, gdyż 15 stycznia pracownicy USF1 mieli dostać wypłatę, ale otrzymali ją dopiero półtora tygodnia później. Ken Anderson, choć zapewniał, że jest wszystko ok, to nie wiedział, co robi. Wszystkie decyzje inżynierów musiały być kierowane przez niego. To spowodowało ogromne opóźnienia. Projekt monokoku został zatwierdzony przez Andersona dopiero po miesiącu. Osobą najbardziej zaangażowaną w projekt USF1 był największy udziałowiec Chad Hurley, który zaczął wykonywać ruchy bez konsultacji z Andersonem i Windsorem. Właściciel YouTube'a w połowie stycznia zorientował się, że coś jest nie tak. Pracownicy USF1 powiedzieli mu, że kłopoty zaczęły się już w grudniu.
W lutym w zespole z USA pracowało około 60 osób, choć według Kena Andersona na początku było ich 90. Oznaczało to, że w krótkim okresie czasu odeszła 1/3 pracowników. Dla porównania obecnie takie zespoły jak Red Bull, Mercedes czy Ferrari zatrudniają około 1,5 tysiąca pracowników. Peter Windsor również do końca nie wiedział, co się dzieje, gdyż na początku lutego spytał się pracowników, czy wszyscy zdążą na czas przed pierwszą rundą sezonu. Każda osoba powiedziała jednak, że nie zdąży. Autosport zapytał się Andersona i Windsora o sytuację w ich zespole. Ci jednak powiedzieli, że to, co mówili ich pracownicy, jest nieprawdą i nie zamierzają się poddać. 24 lutego 2010 roku do siedziby USF1 w Charlotte udał się dyrektor wyścigów Formuły 1 Charlie Whiting. Był to efekt doniesień Autosportu. Gdy FIA została zapytana przez media, czy jest to prawda, nie zamierzała odpowiadać na pytania. Celem wizyty Whitinga było ocenienie gotowości zespołu na sezon 2010. Charlie uznał, że zespół jest kompletnie nieprzygotowany. 2 dni później, to jest 26 lutego, dziennikarz Adam Cooper doniósł, że Chad Hurley rozmawiał z Zoranem Stefanowiciem, czyli szefem zespołu Stefan GP. Nic dziwnego, bowiem serbski biznesmen zatrudnił pracowników Toyoty oraz kupił ich gotowy bolid TF-110. Tematem rozmów było połączenie dwóch ekip. Anderson i Windsor byli temu przeciwni. Stefanowicz przyznał, że gadał z Chadem, ale rozmowy zakończyły się fiaskiem. W ostatni dzień lutego Anderson i Hurley poprosili FIA, by mogli zacząć starty dopiero w roku 2011. FIA jednak nie zgodziła się i otworzyła nową rekrutację. 1 marca Jose Maria Lopez zostaje zwolniony z USF1 i ze sponsorami szukają szczęścia w HRT. Do hiszpańskiej ekipy przy pomocy Berniego Ecclestone'a został jednak wciśnięty Hindus Karun Chandhok. Tym samym Lopez nigdy nie zadebiutował w wyścigu Formuły 1. Jego kariera potoczyła się jednak bardzo dobrze, bowiem Argentyńczyk 3 razy był mistrzem świata WTCC, 2 razy mistrzem świata WEC, raz wygrał 24-godzinne Le Mans i 2 razy stał na podium w wyścigach Formuły E. Ówczesny menadżer Lopeza, Felipe McGaugh, obwiniał za upadek ekipy Kena Andersona, który oszukał FIA. 2 marca wszyscy pracownicy USF1 zostali wysłani na bezpłatny urlop, który de facto oznaczał zamknięcie zespołu. 3 marca pojawiła się oficjalna lista startowa na sezon 2010, na której nie było zespołu USF1. W tej sytuacji Zoran Stefanowicz był przekonany, że ich miejsce zajmie jego zespół Stefan GP. Tak się jednak nie stało, gdyż FIA zmniejszyła stawkę z 13 zespołów do 12. Tego samego dnia Ken Anderson udzielił wywiadu dla Autosportu. Stwierdził w nim, że upadek zespołu to nie jest jego wina, lecz konfliktu FIA z FOTA oraz jednego ze sponsorów, który się wycofał.
1 kwietnia potwierdzono, że USF1 zostało zamknięte na amen. Co ciekawe, wyszło na jaw, że ekipa z Charlotte kupiła dwie ciężarówki od mistrza świata z roku 2009 Brawn GP. Brytyjski Sąd Najwyższy wystawił je na licytację w serwisie eBay, by móc spłacić wierzycieli. Pracownicy USF1 o zwolnieniu dowiedzieli się przez maila. 24 czerwca FIA nałożyła na zespół karę w wysokości 309 tysięcy euro plus pokrycie kosztów procesu. Ponadto USF1 dostało dożywotni zakaz brania udziału w wyścigach sankcjonowanych przez FIA. Z ich pozostałości miał powstać inny amerykański zespół, Cyper, który miał wejść do stawki na rok 2011. Przy jego tworzeniu zarówno Peter Windsor, jak i Ken Anderson nie brali udziału. Grupa Cyper wycofała jednak swoją ofertę. To oznaczało, że Amerykanie na swój zespół w F1 musieli czekać do roku 2016. Wówczas zadebiutował zespół Haas, który ściga się do dziś. Reasumując, USF1 miał szansę zostać jednym z najciekawszych zespołów w stawce Formuły 1. Przez kłopoty finansowe, małą liczbę pracowników oraz złą organizację projekt amerykańskiej ekipy poszedł do kosza. Historia USF1 mogłaby się jednak potoczyć zupełnie inaczej, gdyby udało im się połączyć z zespołem Stefan GP, który posiadał dużą ilość pracowników Toyoty oraz gotowy bolid TF-110, który rzekomo był tak samo dobry jak mistrzowski bolid Red Bulla. A jakie jest wasze zdanie na temat USF1? Piszcie w komentarzach. Na dziś to tyle, subskrybujcie mój kanał i udostępnijcie materiał znajomym. Dzięki za uwagę i widzimy się wkrótce. Cześć!